No siema, więc tak, namiot już mamy ogarnięty. W końcu mogę coś powiedzieć. Cały czas leje, więc było trudno na początku. Ale już siedzę w namiocie. Pogoda dalej leje jak lało. Wędek jeszcze nie mam w wodzie, zaraz będę je rzucał. Pokażę Wam, na co łowię, pokażę Wam, gdzie tutaj łowię. Nieduża woda, mały stawik przy drodze, przy torach. Zostajemy na nockę, jest koło godziny 11.
Nie wiem, zostaniemy tak jutro do 13, może nie będę siedzieć sam, za niedługo dojedzie do mnie Igor i Rafał, więc będziemy siedzieć tu w trójkę. Uważam, że na pewno coś złowimy. Ostatnie dni fajnie połowiliśmy, fajne ryby. No na tym stawie największe takie do 10 kg, więc mam nadzieję, że coś z tego uda się nagrać, coś z takich większych ryb. Ryby bardzo ładnie ułoszczone na tym stawie są. No i co, nie będę przedłużać, bo trzeba się ogarniać, wędek nie mam jeszcze w wodzie, dlatego robię przypony, pokazuję wam na co łowię i rzucamy, no i czekamy na rybę. A więc tak, z przyponów łowimy po dwie wędki, wszyscy. Na razie pokażę, na co ja będę łowił. Na jednej wędce mój nowy przypon, który zacząłem stosować dosyć niedawno. Bardzo mi się spodobał, już parę ryb na to wyciągłem. Dosyć krótki multirig na nowym haku Nesha. To jest Claw Longshank, ja używam czwórki. Bardzo fajnie w sumie zapina ryby. Fajne jest też to, że można bardzo szybko wymienić hak, co w sumie właśnie zaraz Wam pokażę, ponieważ tutaj hak mam po ostatniej ryby, którą wyciągłem, więc jest już stępiony, więc tylko sobie wymienimy. Stosuję tutaj na mikrokrętliku kulkę, osiemnastkę tonącą, do tego dokładam skrojonego pop-upa, żeby było to mniej więcej wyważone. A na drugiej wędce standardowo, jak to u mnie, slip the rig. Tutaj plecionka już jest w otulinie, tam była miękka. Tutaj akurat mam założoną osiemnastkę plus sztuczną kukurydzę. Teraz jeszcze pomyślę w sumie, co założę. Nie wiem, może coś pozmieniam. Ale na ten przypon na pewno poleci to samo, bo się sprawdzało. A teraz pokażę Wam, jak łatwo zmieniać na multirigu haki. A więc zobaczcie. Mamy przypon. Nie ma tu żadnej pętli. Tutaj mamy zrobioną długą pętelkę dosyć. Na całej odległości do dociążenia. Ściągamy teraz pozycjoner, który jest na haku. Ściągamy pozycjoner. Nie ma tutaj żadnego węzła bez węzła. Ściągamy mikrokrętlik z oczka. Mamy tak haczyk. Ściągamy go. I mamy czysty przypon bez żadnego haka. Bierzemy sobie nowy haczyk z paczki. Przekładamy przez oczko od wewnętrznej strony. Nakładamy mikrokrętlik z powrotem. Przekładamy teraz powstałą pętelkę przez grot haczyka, tak żeby powstała tak jakby pętelka D, tak samo jak w slip the rigu robimy.
Ustalamy sobie mniej więcej, jak chcemy, żeby to wyglądało. I po prostu nakładamy teraz pozycjoner. Nic bez żadnego wiązania, znowu hak się stępi, można go szybko wymienić. Bardzo fajny przypon. Stosuję go dosyć krótkiego, ponieważ sam osobiście wolę łowić na trochę sztywniejsze przypony, a w tym przypadku jednak bardziej zalecane jest łowienie na miękkie plecionki. Dlatego stosuję go dosyć krótkiego, żebym nie bał się, że się spląta. No i co, robimy to i zarzucamy. Zaczyna coraz mocniej padać, także zobaczymy, jak ryby będą brały. Szybko do tego multiriga pokażę Wam, co tu zakładam. Także na to leci to, co było. Dokładnie jest to kulka. Ja używam zanętówek tonących ananasa z Massive Baitsa i do tego na podbicie z Massive'a też ananas pop-up w rozmiarze 14 mm. Robię z niego taką kulkę, jak się uda to 18 całą, taką 19, 20. No i tak jak w sumie widzieliście wcześniej. Także robię, zarzucam i czekamy na rybę. No niestety pierwsza wyciągnięta ryba jest to taki karaś. Dosyć nawet spory, bym powiedział. Wjechał z tej prawej strony tam środek krzaka. Po tamtym karasiu w sumie dalej nic się nie dzieje. Jeżeli chodzi o ryby, bo ogólnie to się dzieje dużo. Zaczyna bardzo mocno padać. Chłopacy dojechali, ogarniamy się. Mamy już ogarnięty w sumie namiot tutaj, żeby spać. Ja w namiocie śpię z Igorem. Rafał śpi obok w namiocie małym. No i co, chłopacy w sumie wyrzucają wędki już, ale naprawdę tak pada, że nie jesteśmy w stanie dużo nagrać, ponieważ chcemy szybko wszystko ogarnąć. No co, robię właśnie nęcenie. Igor tutaj ma nęcenie dla nas wszystkich. Kukurydza plus mikropelet. No i co, chwilę jeszcze niech się pelet nawodni i będziemy nęcić, będziemy rzucać. Jak będzie ryba, to się zobaczymy. 5 minut po zarzuceniu. Rafał ciągnie rybę.
Tak, no, dobrze. Jest u mnie pierwsza ryba na tej zasiadce. Taki karpik z 3-4 kg mi się wydaje. Ryba pojechała z zaczepów praktycznie. No i co, pokazuję wam go. Tak, taka rybka. Bardzo ładne łuski ma. Ogon też widać, że coś przeszła ta ryba. Jeszcze pokażę wam drugą stronę. Tutaj ma taką bardzo ładną, dużą łuskę. No i generalnie ładna ryba.
Wykładasz wędkę?
Nie. Przeszło. Gdzie ona jest? Bo jej nie widzę. A tu już. Ale ją szybko wyciągnąłem. O, małe chyba. A pobawię się trochę. On jest, nie jest. Nie byłem jak kijem. No nie. Wyjechała druga ryba z tego samego miejsca. Tym razem taka trochę piłeczka. Taka o piłeczka. Malutki karp, ale najedzony. No i co, wypuszczamy.
No więc tak, jest godzina 18:15 około. Deszcz pada nieustannie od godziny chyba 10. Przed namiotem mamy takie bagno, że boimy się wychodzić z namiotu, bo od razu zlatujemy praktycznie do wody. Boimy się, że w nocy jak będzie branie, no to ktoś poleci. Spróbujemy rozłożyć plandekę przed namiotem, żeby nie wchodzić do tego bagna. Nie wiadomo, czy to się uda. Rafał ma dwie ryby, ja mam jednego karasia, jedną spinkę, u Igora jeszcze nic nie było. Zobaczymy, jeszcze dużo czasu przed nami, cała nocka.
Nagrywaj, bo ja muszę telefon. Co to jest? Igor holuje?
Miejsce, wędki, której najmniej bym się spodziewał.
Karp. Amur!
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 No, no mówiłem, bo walił tak głową.
No? No dawaj go.
A więc tak, pierwsza ryba Igora i pierwszy amur w sumie w tym roku. Mamy 15 marzec i udało się wychwycić takiego amura, jest koło godziny 20. Fajna rolka była, ale pada bardzo, więc wypuszczamy go od razu i wracamy do namiotu.
No i co? Są te dwie rybki, które udało się złowić. Jeden trochę mniejszy, drugi trochę większy. Ale obydwa mają bardzo śliczne kolory. Takie ciemne. Bardzo ładne ryby, waleczne, w dobrej formie. I idą do wody i wypuszczamy. Jedna ryba była złowiona o 7, a druga o 5, już nie pamiętam które, chyba ta większa o 5. No i co? No wypuszczamy.
A tutaj za krzakiem postanowiłem postawić jedną z moich dwóch wędek.
Mały. Pełno łuski chyba. Ale lampasik. A więc mam pierwszą rybkę. Jest koło godziny 11. Przed chwilą ja zaliczyłem spinkę z tej samej wędki. Ta ryba wzięła dosłownie 8 minut po tamtej spince. Tamta rybka była może trochę większa, ale bardzo ładne łuski ma ten karpik, więc jestem zadowolony. Mam nadzieję, że sam ta wędka jeszcze pojedzie. Na tą tutaj nic się nie dzieje. W nocy miałem jedną wędkę w zaczepie, więc w nocy nic się nie działo. U chłopaków, u Igora był jeden amur, u Rafała dwa karpie i łowimy dalej.
Ta pika. Jak trupem.
Wyszedł. Jest coś lepszego. O, chociaż taki. Był w krzaku. Totalnie był w krzaku. A więc tak, w końcu jakaś większa rybka. Wcześniej mieliśmy tego lampasika z krzaka. Znowu z tej samej miejscówki po jakiejś godzince wyjechał taki karpik. Już go ostatnio złowiliśmy. Waży około 4,5 kg. Fajna rybka, fajnie powalczył. Wszedł mi na początku w krzak, później go udało się wyciągnąć. Szedł bardzo masą, myślałem, że będzie coś większego, ale i tak bardzo cieszy. W końcu druga ryba. I zmiana miejscówki naprawdę na duży plus. Udało się wypracować 3 brania, 2 ryby w przeciągu zaledwie, myślę, półtorej godziny, więc bardzo fajnie. I wraca do wody. Znowu silna. Przez krzak przechodzi. Widzisz, jak bąbluje tam? Odsuń się, odsuń się trochę. Tonęła w czymś większym.
Powoli go wyciągaj. Daj wodę do wody, szczytówkę do wody daj. Mówię ci.
Chyba spadła.
Nie spadła. Nie spadła.
Spadła.
Co ty gadasz? Mówię ci, daj szczytówkę do wody. Mi się daje, że nie spadła.
Spadło, już nic nie czuję. Nie bije nic.
Powoli kończymy łowienie. Udało się wypracować rybę z rogu. W nocy Oliwier miał tam zarzucona, ale niestety wędka cały czas była w zaczepie, nie wiedzieliśmy o tym. No i co? Taki mały karpik. Druga ryba, pierwsza to był amur. No, może być.
Także dzięki za oglądanie. To by było już na tyle. My już się zwijamy powoli. Namiot został nam do spakowania i kończymy. Skończyliśmy w sumie, myślę, że dobrze połowiliśmy. Ja mogłem mieć dwie ryby więcej. Niestety dwie spiąłem. Trudna miejscówka była przy tym krzaku. Dwie ryby weszły do środka praktycznie, nie mogłem w sumie nic zrobić. Dwie udało mi się wyholować, jedna taka fajna, jedna fajne łuski, więc też w sumie fajna. Rafał też fajnie połowił, Igor złowił ogólnie dwie ryby, jednego amura, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, w końcu pierwszy amur roku. No i co? No i myślę, że jeszcze nieraz się spotkamy nad tą wodą. Także dzięki za oglądanie, siema.